Już po raz szesnasty w Bojanowie rozegrany został turniej boule. To druga obok majowego rodzinnego turnieju cykliczna bojanowska impreza rozgrywana w tej coraz popularniejszej dyscyplinie.
Bule znane były już w starożytności, grali w nie Grecy, używając kamieni jako kul oraz Rzymianie, wykorzystujący drewniane kule pokryte żelazem. Pasjonatem buli był papież Juliusz drugi, który stworzył nawet drużynę. Pierwszy oficjalny turniej boule został rozegrany w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Marsylii. Skąd popularność tej dyscypliny w Bojanowie?
Kiedyś na Dębcu zagrałem właśnie z Francuzami i z Belgami, spodobało mi się to.
Każdy w każdym. Zaraz do tablicy ukaże się informacja i możemy rozpocząć grę.
Po roku ściągłem kulę z zachodu, z Francji dokładnie.
Pół minuty właśnie czasu Państwo.
Przywiozłem to do Bojanowa. W Bojanowie, w Bojanowie też się to przyjęło i po trzech latach żeśmy zorganizowali pierwszy turniej. No i dzisiaj jest już szesnasty turniej z kolei.
Do grania w bule mieszkańców Bojanowa nie trzeba namawiać. Bawią się całe rodziny, wystarczą kule, dobre chęci, odrobina precyzji.
Przychodzą całe rodziny, grają to dzieci, grają rodzice i to nie ma właściwie żadnej zasady, żeby na przykład dziecko nie mogło zagrać ze starszym. Albo na przykład starsza osoba z młodszym, to nie ma znaczenia. Każdy może rzucać. Ja byłem na takim turnieju, gdzieśmy pojechali do Śremu, przyszedł ojciec, mama i dziecko i żeśmy przegrali, a myśmy już uważali, że dobrze gramy. I pytamy się, a państwo ile razy grają? My pierwszy raz.
Uczestnicy szesnastego turnieju w Bojanowie zostali podzieleni na kategorie. Osobno rywalizowały kobiety oraz pary mieszane. Areną zmagań był Park Kosynierów.
Który przeszedł gruntowną rewitalizację i na dzień dzisiejszy zawodnicy wykorzystują ścieżki do, do swojej gry. Jest to bardzo ładny park, poza tym też wszyscy mieszkańcy w niedzielę spędzają tutaj czas, jest dużo ławeczek, plac zabaw.
Podczas turnieju zawodnicy bardzo dobrze się bawili, ale duch rywalizacji był równie silny. Każdy chciał zdobyć puchar burmistrza Bojanowa. Precyzja rzutów i taktyka odgrywały bardzo ważną rolę. Pierwsze miejsce wśród kobiet zajęły Grażyna Mylka i Ewa Baranowska, drugie Maria Bartkowiak i Hanna Alejska, trzecie Marta Zarwańska i Weronika Dmitrow. Wśród mężczyzn triumfowali Marek Szymczak i Paweł Adamczak, na drugim miejscu Sławomir Lubawy i Robert Bella. Trzecie miejsce zajęli Roman Stopa i Karol Michalski.